Witam wszystkich entuzjastów gier strategicznych i nie tylko. Zapraszam do kontynuacji naszej serii Jak grać. W tym odcinku chciałbym pokazać kultury, z czego się składają i najprawdopodobniej uda nam się założyć nasze pierwsze miasto. Wróćmy jeszcze do tego momentu, w którym żeśmy ostatnio skończyli i tutaj jest posterunek z Spica i ten posterunek moim zdaniem powinniśmy jednak przejąć. Plan byłby taki, że przejdziemy tą jednostką tutaj, zdobędziemy trzecie plemię i wrócimy tutaj i postaramy się zniszczyć ten posterunek, ponieważ on jest zbyt blisko naszych granic i dobrze by było go po prostu zlikwidować. Poza tym zobaczmy, jaki mamy ruch. Tutaj mamy ruch, tutaj mamy możliwość zdobycia kolejnego punktu do gwiazdki wiedzy. Przejdźmy, zobaczmy, jak wygląda sytuacja. I tutaj, jak widzimy, mamy teraz dwa, dwa pola, gdzie te gwiazdki będziemy mogli zdobyć. No tutaj trudno będzie przejść z powodów klifów, także przejdziemy sobie w tą stronę.
Onward. We move.
No, to dopiero w następnej turze. No, także przejdźmy tutaj. Jeszcze jedno małe, mała informacja, jeżeli chodzi o nasz posterunek. W ostatnim odcinku omówiłem to, co znajduje się tutaj. Nie omówiłem to, co znajduje się tutaj, w tym miejscu. To jest też dość ważne. Nasz posterunek generuje mało żywności, cztery. To było wiadome, zakładając ten posterunek. Postawiliśmy na przemysł, produkuje dwanaście przemysłu na turę. Z czego się to składa, to zapraszam na poprzedni odcinek. Było to dokładnie omówione. Nie mamy żadnych funduszy, nie mamy żadnego złota, które jest generowane i nie mamy w tej chwili żadnej nauki. Za jedenaście tur będziemy mieć jednego człowieka, który zostanie wygenerowany właśnie w tym, w tym posterunku.
No to jest dość długo, to jest spowodowane tym, że po prostu mamy małą generację żywności. Mamy tylko tutaj dwa i tutaj dwa, a reszta to jest produkcja. Ale to sobie też z tym poradzimy. Przejdźmy teraz do następnej tury. I tak, w pierwszej kolejności...
Time for your first battle? I bet you're absolutely dying to see how your fighters handle themselves.
Aha, mamy te... Mamy tutaj znowu bitwę. Nasz przeciwnik pomarańczowy, tak powinniśmy go nazywać, żeby nie stracić orientacji, kim on jest. Możemy tutaj sprawdzić, kim on jest w tej chwili, patrząc tutaj. No, to jest pomarańczowy, to jest taki raczej brązowy tutaj, ale to o niego chodzi. On jest w tej chwili Nubijczykiem. My go normalnie nie znamy i um, możemy, e, jak będziemy przechodzić do kultury, to ja je opiszę, o co, o co w nich chodzi, um, ale w tej chwili możemy tylko wiedzieć tyle, że Nubijczycy nie mają jakiegoś specjalnego bonusu do, do ataku. On ma w tej chwili siłę czternaście, to jest jedna jednostka, która nas atakowała. No to jest trochę dziwne, bo my mamy dwie jednostki, które w sumie mają dwadzieścia siły. Jedno plemię ma dziesięć, a tutaj on ma czternaście. On ma czternaście z tego powodu, że przeszedł właśnie do nowej ery i wtedy automatycznie plemiona zamieniają się na zwiadowców. I nie wiem, czy to można tutaj zobaczyć. To są nasze jednostki. Jego jednostek tutaj nie można zobaczyć. Zrobimy bitwę ręczną i em, przez to, że one się zamieniają na zwiadowców, zwiadowcy zwiększają swoją siłę z dziesięciu na trzynaście. A on ma czternaście w tej chwili i to jest związane z trudnością gry, którą wybraliśmy na początku. Ona dodaje plus jeden siły do każdej jednostki przeciwnika. Zrobimy bitwę ręczną. No tutaj jest rzeka, czyli tutaj nie będziemy sobie stawiać naszych jednostek. One zostały postawione właśnie tak jak no dość rozsądnie. Możemy postawiać tylko na polach, które są żółte. Zakończymy rozmieszczanie. No w tej chwili on jest gdzieś skryty. Aha, idzie do nas, bardzo dobrze. Atakuje nas, my tracimy siedemnaście, on traci nie wiadomo ile, ale stracił coś. Um, teraz tak, podejdziemy tym, żeby flankować i zdobyć przez to plus jedną siłę. Mamy wtedy jedenaście, on ma czternaście, także no on jest o wiele mocniejszy od nas, niestety.
Zaatakujemy go. Straciliśmy aż dwadzieścia cztery, on tylko trzynaście. Zobaczymy, co tutaj się da zrobić. siedemnaście, no to już trochę lepiej. On atakuje nas. My straciliśmy aż trzydzieści dwa. To nie wygląda dość ciekawie. Mam nadzieję, że tym razem lepiej pójdzie. Minus jedenaście. No tym teraz jest dobre pytanie, co, co zrobić. Czy się wycofać? Możemy atakować, ale wtedy możemy stracić... No nic. Zobaczymy, co się, co się zrobi. I oni teraz nas tutaj zaatakują. Ok. Wygraliśmy tą, tą bitwę. Otwórzmy. Straciliśmy jedną jednostkę, zdobyliśmy zaraz drugą, ponieważ dostaliśmy dziesięć jedzenia i dziesięć punktów wpływów. Czyli mamy w tej chwili siedem, czyli tutaj byśmy musieli mieć duże szczęście, żeby, żeby dostać nową jednostkę. No nic, pomyślimy. Najpierw przejdziemy jeszcze tutaj i spróbujmy założyć nową,
This way.
nowy posterunek. Zajmiemy terytoria. Tutaj są te właśnie koniki. No i tutaj są o wiele lepsze pola, bo tutaj w sumie jest osiemnaście, to nie jest też super dobrze, są o wiele lepsze możliwości, ale no nie w tych obszarach, które tutaj mamy. Mi się wydaje, że przez to, że to jest na górze, na górze dziesięć osiemnaście jest w miarę ok. Także założymy tutaj nowy posterunek. Ten posterunek będzie tworzony przez cztery tury. Jeżeli ktoś by chciał się dowiedzieć dokładnie, od czego zależy ilość tych tur, to zapraszam na, ponownie na stronę civka kropka p l. Link będzie zamieszczony w opisie. W tej chwili mogę powiedzieć, że to zależy od tego, jaką mocną mamy armię. Tutaj armia jest dziesięć, czyli wchodząc tutaj widzimy, że dostaliśmy bonus właśnie dziesięciu przez armię i generujemy co turę tyle produkcji tego posterunku, jaką produkcję generuje nasz, nasz posterunek. W tym przypadku było to osiem. Trzeba mieć trzydzieści pięć w sumie, żeby posterunek został założony. Także to wszystko będzie trwało Um, cztery tury, trzy tury, trzy razy osiem, dwadzieścia cztery, czyli by było trzydzieści cztery, brakuje jeszcze jednego, dlatego jest ta czwarta tura. Ok, ale to jest dokładnie opisane jeszcze, tak jak mówię, na stronie, dlatego zapraszam. Um, no on jest też troch, trochę niebezpieczny, a my jesteśmy no niestety mocno osłabieni. Um, ale spróbujemy. Na pewno będziemy atakowani. Zobaczymy, spróbujemy. Zobaczymy, co się, co się da zrobić. Może zdążą się um, ozdrowieć. I tutaj zaznaczymy, że chcemy plądrować. Także plądrujemy ten. To będzie trwało dziesięć tur. Zobaczymy. Najwyżej tym przejdziemy jeszcze tutaj i będzie pomagał. Połączymy siłę. Tutaj zdobyliśmy nową osobliwość. Już mamy siedem gwiazdek wiedzy. Przejdźmy teraz tutaj. Cóż mamy? Tak, gwiazdka epoki odblokowana, czyli dostaliśmy dziesięć gwiazdek na dziesięć. I to jest kolejna, bo tutaj były aż trzy, trzy nauki. Kolejna ciekawa rzecz, jeżeli chodzi o epokę neolityczną. O tym też dowiedziałem się dopiero niedawno, jakie to ma konsekwencje dostania dziesięć, dziesięciu gwiazdek naukowych. I to jest właśnie tutaj opisane. Dziedzictwo plemienia. Stoisz na rozdrożu. Przez wiele nocy plemię powoli w znoju przemierzało dzicz, odkrywając sekrety natury. W jaki sposób materiały, te ukryte i widoczne, można wykorzystać na naszą korzyść. W jaki sposób pozyskać zasoby, wykorzystując bestie i rośliny tych ziem. Jakie mity i historie karmią wyobraźnię innych plemion. Musisz zdecydować o kierunku wiedzy na przyszłość. Czy staniecie się wytwórcami, rolnikami, czy też historykami. Um, także tutaj um, będziemy mieli możliwość stworzenia sobie dziedzictwa plemienia, czyli dziedzictwa epoki neolitycznej. To jest jedyna możliwość, żeby dostać właśnie to, to dziedzictwo. No tu już muszę trochę e, wspomnieć o, o kulturach. Później w nowych epokach, e, dostając nową kulturę, dostaje się zawsze e, dziedzictwo.
To są takie bonusy, które nie przypadają, przechodząc do kolejnych tur, do kolejnych epok. I tak właśnie jest teraz też z tym dziedzictwem. To dziedzictwo, które dostaniemy, pozostanie z nami aż do końca gry. Także dobrze jest wybrać sobie takie, które najbardziej pasuje do naszego sposobu gry. I tutaj mamy właśnie możliwość zostania twórcą. Dostaje się przez to jeden przemysł na ludność dla miasta lub posterunku. To oznacza, że każdy obywatel, w sumie to są specjaliści, których będziemy właśnie produkować w tych posterunkach i miastach, będzie um, produkował jeden przemysł dodatkowo. Rolnik, rolnik robi to samo, tylko z żywnością, a historyk z nauką. Um, jeżeli chodzi o historyków, moim zdaniem to nasi twórcy z Amplitude czytali pewnie książkę Harari, Sapiens. Bardzo polecam tą książkę właśnie o epoce neolitycznej. Jest tam dość dużo opisane i właśnie ten Harari jest historykiem i, i opisuje właśnie z tej strony, jak ludzie pierwotni żyli w tamtych czasach. To jest um, bardzo kontrowersyjne podejście do tego tematu, gdyż jego tezą było to, że życie e, plemienne w tamtych czasach tych zbieraczy i łowców było bardzo dobre. Ci ludzie byli dobrze odżywieni, do, dobrze się odżywiali z tego powodu, że mieli bardzo różnorodne rzeczy, które jedli i e, dzięki temu dość długo żyli, dłużej niż nam się w tej chwili wydaje i e, dzięki temu, że mieli w sumie umysł dość podobny do naszego w tej chwili, byli w stanie się bronić przed wszystkimi zagrożeniami. I nie musieli też za długo pracować, bo żeby się wyżywić, wystarczyło około trzech godzin pracy dziennie i um, teraz pracuje się o wiele dłużej. Ale to jest inna sprawa, także zapraszam, e, polecam tą książkę Harariego Sapiens, w którym to właśnie jest opisane. E, także taka mała dygresja, jeżeli chodzi o historyków. My weźmiemy oczywiście wytwórcę, my idziemy na przemysł, potwierdzamy to i możemy skończyć turę.
Zobaczymy, czy tym nam się uda tutaj w miarę szybko przejść. Tak. Ach, i tu jeszcze weźmiemy ze sobą jedzenie, bardzo pięknie. Aha, ci tutaj jeszcze są. Mam nadzieję, że nie zostaną w tym momencie zaatakowani. Ten teoretycznie może przejść tutaj. Aha, no i teraz tak. Sprawa jest taka. Z tego powodu, że no niestety mapa była tak ukształtowana, że nie udało nam się zdobyć zbyt wielu jednostek. Mamy pięć jednostek. To nie jest, to nie jest za dużo. Jest trzynasta tura i dobrze by było mimo wszystko przejść do nowej ery z tego powodu, że po pierwsze mamy większy wybór kultur, bo z tego co tutaj widzieliśmy, powstały w tej chwili trzy kultury na sześć cywilizacji. I my byśmy mieli większy wybór. I inna, inny powód tego przejścia do nowej epoki by było to, że nasze plemiona zwiększą swoją siłę. Dzięki temu będziemy mogli łatwiej bronić się w spicy i zawładnąć tym terytorium możliwe, że szybciej niż by było to możliwe. Także w tej chwili nie mamy też szans szybko dostać nowych ludzi, bo tutaj jest jedno miejsce, gdzie byśmy mieli pożywienie, tutaj mamy jedno pożywienie, także to by było dość, dość ryzykowne. Dlatego, tak jak wspomniałem na początku, zajmiemy się kulturami. Zobaczymy, jaka jest możliwość przejścia do nowej, do nowej kultury, do nowej epoki. I tak jak mówiłem, w tej chwili są te trzy cywilizacje, które już to zrobiły. Oni to są Hetyci, Mykeńczycy i Nubijczycy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem jest jeszcze wolnych kultur, które można wybrać. Kultury podzielone są na, są podzielone na, um, na rodzaje. Jest ekspansjonistyczna kultura, jest kultura naukowa, budownicza, agro, agrarna, estetyczna, handlowa i mamy jeszcze jedną estetyczną. Każda z nich ma swoje specjalne zadania, które się wiążą w sumie z nazwą, czyli agrarna, to wiadomo, że będziemy mieli możliwość zwiększenia produkcji rolnej. Egipcjanie są budowniczymi i to jest właśnie też ten kierunek, który bardzo nam by odpowiadał. I też to jest powód, dla którego bym właśnie chciał przejść w tej chwili do nowej epoki, zanim kto inny wybierze nam Egipcjan. Zobaczmy dalej, jak wygląda kultura. Będę ją tylko robił na, jako przykład Egipcjan. Więc tak, Egipcjanie. Nasiono nie wykiełkuje w górę, jeśli nie wypuści korzeni w dół. To jest opis do każdej kultury, jest inny. On w sumie nie ma większego znaczenia, jeżeli chodzi o rozgrywkę. Poza tym mamy właśnie cecha dziedziczna. Ta unikalna cecha będzie dziedziczona na przestrzeni epok, niezależnie od tego, w jaki sposób ewoluuje twoje imperium. I to w tej chwili jest bardzo ważna sprawa. Po pierwsze, w epoce neolitycznej, tak jak mówiłem przed chwilą, dostaliśmy już jedno dziedzictwo. To jest dość, nie jest może takie bardzo, bardzo mocne dziedzictwo, ale na pewno nam będzie pomagać. I to drugie dziedzictwo, które byśmy mieli teraz w epoce, jak się to nazywa, w następnej epoce, jest już trochę inne. Dodaje plus jeden przemysłu na polu z produkcją. I to jest już dość mocna sprawa, to będziemy mogli zaraz sprawdzić, jak to, jak to działa. I minus dziesięć procent kosztu przemysłu dla dzielnica. Czyli koszty produkcji dzielnic przemysłowych będą o dziesięć procent tańsze, czyli też to jest dość mocna sprawa i tak jak mówię, ta właśnie cecha dziedziczna będzie dziedziczona przechodząc do każdej następnej epoki, czyli to będziemy mieli już do końca gry. Poza tym jako Egipcjanie mamy możliwość budowania oczywiście piramid. To jest tak, jeden punkt wpływów ma taka piramida, plus trzy przemysłu, czyli produkcji, dodatkowo produkcja, minus dziesięć procent stabilności, to jest w zasadzie prawie każda dzielnica zmniejsza stabilność. O stabilności będziemy mówić, jeżeli przejdziemy do, do miast.
To pewnie dopiero będziemy robić w następnym odcinku. Plus um, trzy przemysłu na przylegającą dzielnicę wytwórczą i plus, plus jedno miejsce na pracownika na miasto lub posterunek. Uznawana jest jako dzielnica wytwórcza, ponieważ um, w sumie każda kultura ma swoją własną dzielnicę. To jest taka dzielnica specjalna, tak jak tutaj egipska piramida. I ona później zostaje też do końca gry i jest, zachowuje się jak dzielnica wytwórcza. To o dzielnicach będziemy też jeszcze na pewno mieli jeden, jeden odcinek. To będziemy wtedy to bardziej te rzeczy opisywać. Ok, i poza tym Egipcjanie mają jednostkę, możliwość produkowania specjalnej jednostki lekki rydwan, która ma siłę dwadzieścia cztery, czyli w porównaniu z naszymi zwiadowcami, których będziemy mieć, gdy przejdziemy do tej epoki nowej. Jest to dość mocna jednostka, jest szybka jednostka, ma sześć ruchu i to jest jednostka, która też ma broń dystansową, czyli może atakować z dystansu. I do tego potrzebne jest, to jest na, na dole napisane, wymagany jest jeden koń, jeden zasób konia. Ten zasób konia będziemy mieć, gdyż w tej chwili już postawiliśmy właśnie tą drugą, um, drugi posterunek i tam dostaniemy też właśnie ten zasób konia. Ok, to jest tyle, jeżeli chodzi o, o Egipcjan. Możemy bardzo szybko przeskoczyć przez te inne. Um, można tylko sobie zobaczyć, że tu akurat właśnie ci rolnicy dają więcej żywności, tutaj więcej wpływów, tutaj więcej funduszy, tutaj więcej stabilności. Aha, tutaj też możemy jeszcze sprawdzić zdolność bojowa, czyli to są ci militarni, e, tutaj też bojowa, to są ci nasi bezpośredni e, sąsiedzi. Oni postawili na fundusze. No, zobaczymy, co z tego im wyjdzie. Um, powinniśmy starać się ich jednak z ich terytoriów wygonić jak, jak najszybciej, um, ale to zobaczymy. No tutaj też jest militarna, tu jest naukowa. To do tej pory grałem właśnie Babilończykami, a teraz chcę sprawdzić, jak się gra Egipcjanami. Czyli wybierzemy sobie Egipcjan, zrobimy przyjmij. No i on tutaj teraz jeszcze stara się zapytać, czy aby na pewno.
No, my jesteśmy raczej pewni i robimy potwierdź. To w następnej turze dopiero zostanie wprowadzone. Tutaj mamy jeszcze jedną jednostkę, która sobie tutaj chodzi. No i też nie ma szans już na żadne, na żadne jedzonko. Tutaj jest jednostka przeciwnika. Koniec tury. Także trzynasta tura i przechodzimy do, do następnej. Będzie tutaj filmik.
Ah, the challenges of a young civilization.
Ech, wyzwania młodej cywilizacji.
It's hard keeping up with the neighbors when they have the wheel and you don't.
Ciężko dotrzymać tempa sąsiadom, kiedy oni mają koło, a ty nie.
Humankind learns quickly that everyone contributes.
Ludzkość szybko się uczy, że każdy ma swoją rolę.
If you're terrified of wild animals, you can grow lentils or catch fish.
Jeśli boisz się dzikich zwierząt, możesz uprawiać soczewicę bądź łowić ryby.
Tribes settle towns.
Osiedlając się, ludy tworzą w miastach, powstają targowiska, a targowiska rozpoczynają wymianę towarów, usług i, co najważniejsze, plotek.
Towns develop markets, and markets begin the exchange of goods, services, and most important, rumors and hearsay. Entering this era as the Egyptians, then? No prizes for guessing how you plan to leave your mark.
Tak. Także to wprowadzenie też naprawdę jest <laughs> bardzo podobne do tez pana Harariego w książce Sapiens. Także mi się wydaje, że oni się na tym naprawdę e, opierali. Okej, um, kwestia dyplomacji. Wieść o twoim imperium dotarła do kultury Nubijczycy. To wiemy, właśnie w tej chwili Nubijczyków już mamy jako, jako nację. Spójrzmy na nasze oddziały, czy to się tak zgadza? Tak, są zwiadowcy z siłą dwanaście. trzynaście. On ma dwanaście, ponieważ jest, e, jest ranny i ma sześćdziesiąt pięć. Od sześćdziesięciu sześciu w dół jest właśnie zmniejszana siła o jeden. Także wystarczyłoby, że miał jeszcze jeden więcej i by miał już pełną siłę. Um, W tej chwili, przez to, że przeszliśmy do nowej epoki, znikły wszystkie punkty, gdzie dostaje się żywność i e, wpływy i, i naukę. Także ich już nie ma, już nie ma w tej chwili możliwości szybkiego generowania jednostek. Poza tym zwierzęta pozostały, ale zwierzęta w tym momencie dają już tylko i wyłącznie fundusze. Także e, taka jest e, zmiana. Um, I mi się wydaje, że w tym momencie dobrze by było zakończyć ten odcinek. Także mówiliśmy dużo o kulturach, trochę było jeszcze informacji o posterunkach, trochę informacji o przeciwniku, chociaż to też jeszcze dojdzie trochę, trochę wiedzy na ten temat. I um, wydaje mi się, że to by było na tyle. Um, jeżeli macie ochotę przeżyć też um, epokę neolityczną jako grę planszową, to niedawno powstała gra o nazwie Paleo i e, też polecam ją. Zamieszczę też link do Board Games Geek, e, jeżeli chodzi o tą grę. E, tam można poczuć się właśnie taką, takim plemieniem, które walczy z, przeci- z przeciwnościami. Um, także dziękuję za uwagę. Cześć, ciao, pozdrawiam i pa pa.